Katecheza Eucharystia, pamiątka śmierci Jezusa. Myślą przewodnią tej katechezy jest to, że Eucharystia jest testamentem Jezusa, można powiedzieć, jego ostatnim słowem skierowanym do swoich uczniów, a także do nas. Eucharystia to testament Jezusa. Pracę organizujemy w następujący sposób. We wprowadzeniu przypominamy kontekst ustanowienia Eucharystii, że Jezus ustanowił Eucharystię bezpośrednio przed swoją śmiercią na krzyżu, przed swoim zmartwychwstaniem. Eucharystia jest sakramentem paschalnym. Żeby zrozumieć Eucharystię, trzeba patrzeć na ten kontekst śmierci i zmartwychwstania. W tej katechezie skoncentrujemy się tylko na tym, że Eucharystia jest pamiątką, jest sakramentem śmierci Jezusa. Wyeksponujemy tutaj tą myśl. Jest to testament Jezusa. Jezus w wieczerniku skierował do swoich uczniów słowa, które były jego, można powiedzieć, jego ostatnimi słowami do nich, jego testamentem, przesłaniem. Jaki jest sens tego przesłania, jaki jest sens tego testamentu? W aktywizacji prosimy uczestników, żeby zrobili tak jakby podróż wyobraźni, odeszli od tematu wieczernika śmierci Jezusa i zastanowili się nad tym, co oni by zawarli w swoim testamencie, który skierowaliby do swoich najbliższych. Gdyby każdy z nas miał świadomość, że niedługo jego życie się skończy, co by zostawił w swoim testamencie do najbliższych. Podkreślamy, że to jest praca indywidualna dla samych siebie. Uczestnicy dostają czystą kartkę, mają napisać ten testament, dostają koperty, żeby sobie ten testament w koperty włożyć. To jest tylko dla nich, nie pokazują tego nikomu. Po tej pracy stawiamy pytanie na forum ogólnym. Jaki jest sens testamentu Jezusa? Przypominamy słowa Jezusa z Wieczernika i pytamy, jaki jest sens Jego testamentu z Wieczernika. Podkreślamy, że patrzymy teraz na ten testament z perspektywy, można powiedzieć, naszych testamentów. Uczestnicy dzielą się na forum ogólnym swoimi refleksjami. My na koniec podkreślamy kilka myśli przewodnich.
Testament Jezusa to nie tylko słowa, które słyszymy w każdej mszy świętej, ale to także Jego obecność pod postacią chleba i wina. Jezus nie zostawił nam tylko słów, ale zostawił nam także samego siebie pod postaciami sakramentalnymi, pod postacią chleba i wina. Eucharystia jest Jego testamentem, ale On jest w tym testamencie także sam obecny. Święty Paweł powie, że żyję już nie ja, ale Chrystus, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. Istotą tego testamentu, można powiedzieć, jest miłość. Eucharystia to wyraz miłości do uczniów Jezusa, ale także do nas, którzy uczestniczymy w tej uczcie, można powiedzieć, jesteśmy w wieczerniku, kiedy jesteśmy na każdej mszy świętej.